Proszę powiedzieć, co w tym roku Muzeum Warmii i Mazur przygotowało dla mieszkańców i turystów w związku ze świętem miasta?
Od dwa tysiące siódmego roku organizujemy Niedzielę ze Świętym Jakubem. W tym roku ona jest troszeczkę inna niż w poprzednich latach, ponieważ mamy tutaj wystawę pokazującą fotografię Czerniewskiego z planu filmowego Stawki większej niż życie i Kochajmy Syrenki. W związku z tym w tym roku mamy Niedzielę filmową. Będzie muzyka z lat sześćdziesiątych, ponieważ no, te filmy były nakręcone w latach sześćdziesiątych. Także będzie można zaprojektować sobie plakat filmowy, ale także, tak jak tradycyjnie już, będzie można wydrukować sobie drzeworyt ze Świętym Jakubem. I tu bym chciała taką może trochę dygresję, że jak rodziła się tradycja związana z pielgrzymkami Świętego Jakuba w średniowieczu, to to było typowe sakrum, tak? Teraz mamy y, także ruch pielgrzymkowy turystyczny, czyli powiedzmy to przejście od sakrum do profanum. A jeżeli chodzi o filmy, książki i tak dalej, to powstał taki termin kultowe. I właśnie Stawkę większą niż życie, czy Czterech Pancernych, które tutaj fotografie też pokazujemy, no, noszą takie miany, miano seriali kultowych. A więc tu mamy też takie przejście między sakrum, profanum, także to, to wszystko się pomieszało. Właściwie y, obecnie możemy powiedzieć, że zarówno i ruch pielgrzymkowy, i filmy, i wszystko należy do popkultury, ponieważ no, mamy y, no, tak, takie tendencje y, społeczne, tak, że, że wszystko to zaliczamy do popkultury. Także y, muzeum y, również chciało się wpisać w ten nurt tutaj w, w, w okresie Dni Olsztyna i w tym stylu zorganizować niedzielę w muzeum.
Ale nie o wszystkich atrakcjach pani powiedziała. Bardzo ważne jest spotkanie.
Aj, no przede wszystkim tak, najważniejsze będzie spotkanie z autorem książki o stawce większej niż życiu w Olsztynie, właśnie tutaj u nas, panem Śródkowskim. Będzie można zdobyć autograf w książce jego autorstwa i zobaczyć film, który pokazuje Olsztyn właśnie w tamtym okresie, kiedy kręcono stawkę, z poszczególnymi ujęciami i pan Śródkowski świetnie tłumaczy, gdzie to było dokładnie, w którym miejscu. Obecnie Olsztyn zupełnie inaczej wygląda. Wówczas w latach sześćdziesiątych wielu z nas nie zdaje sobie sprawy, ja też sobie nie zdawałam z tego sprawy, jak Olsztyn był jeszcze zniszczony. Także nie była potrzebna żadna dodatkowa scenografia filmowa, po prostu to miasto tak wyglądało, jakby trwała wojna, tak? Jakby, czy, czy tuż po wojnie. Yy, Także to jest też taki cenny dokument. I teraz jak współcześnie oglądamy te stare filmy, wszystko jedno jakbyśmy je zakwalifikowali ideologicznie, bo tutaj też są dyskusje wokół tych filmów, to cennym, tak z punktu widzenia muzealnika, historyka sztuki pewnie, cennym jest dla nas to, że możemy oglądać te miasta tak, jak one wówczas wyglądały.
W jakich godzinach zapraszacie dzisiaj gości?
Od dwunastej do siedemnastej serdecznie zapraszamy. Będzie jeszcze gra planszowa w poszukiwaniu Baby Pruskiej Świętego Jakuba i będzie można wygrać prawdziwą muszlę Świętego Jakuba, czyli przegrzebka. <laughs>